No to kolejny dzień przed nami. Dzisiaj jesteśmy w Sromowcach Niżnych. Naszym głównym celem jest wąwóz sopczański, który znajduje się na trasie na Trzy Korony. Zresztą tutaj przed chwilą widzieliście Trzy Korony z dołu, z parkingu. Bardzo okazałe szczyty. Pięknie tutaj górują nad okolicą. Wąwóz Sopczański, do którego zmierzamy, jest jednym tutaj ciekawszych, z ciekawszych wąwozów pienińskich. No, zasłynął z tego, że Jerzy Hoffman w Potopie nakręcił tutaj kilka scen w tym wąwozie. No, chcemy obejrzeć, zobaczyć, nigdy tutaj jeszcze nie byliśmy. Później może uda nam się przejść na stronę słowacką do Czerwonego Klasztoru. A później no zobaczymy, jak będzie wyglądała pogoda, na co będziemy mieli ochotę. Dobra, wąwóz wąwozem doprowadził nas pod Trzy Korony. No, pogoda jest niezła, także wejdziemy na te Trzy Korony, to na pewno, bo chcemy. Pewnie będzie wiało, no bo to sam szczyt, a tutaj już nawet czuć wiatr, pewno nawet go słychać. Pogoda miała być lepsza, no Tatry niestety, które tam widać za mną, są za chmurami. No ale jest dobrze. Liczymy, że się poprawi. A jak nie teraz, to chociaż na wieczór, bo na wieczór też ambitne plany. No ale to zobaczymy. Do zobaczenia.
No to zeszliśmy z Trzech Koron. No niesamowicie wiało. Zimno, ale pięknie. Liczyłem, że będzie jednak się rozjaśni trochę i te Tatry zobaczę. Ale to i tak można było całe Sromowce zobaczyć, meandrującego Dunajca. W ogóle pogoda się poprawia, coraz więcej tego niebieskiego nieba wychodzi. Wracamy teraz tą samą drogą, czyli przez wąwóz i schronisko Trzy Korony do Sromowców i do samochodu. Zobaczymy, poszukamy, może uda się wejść do Czerwonego Klasztoru po słowackiej stronie, ale to się okaże. A później na wieczór planujemy zachód słońca, jeżeli oczywiście nam pogoda pozwoli, żeby móc ten zachód słońca obserwować.
A jak nie, to po prostu pokręcimy się jeszcze po okolicy, po Szczawnicy i w sumie to dzisiaj jest nasz ostatni dzień tutaj pobytu, zimowego pobytu w Pieninach. Bardzo udanego. Nie wszystkie założenia udało się zrobić, no ale nie jesteśmy robotami. Nie chodzimy po górach tylko dlatego, żeby to, co założy się, to przejść. Tylko odpowiedzialnie sobie dysponujemy. Znamy swoje możliwości i wiemy, czy coś nam się uda, czy nie uda, jeżeli sytuacja czy warunki na przykład się zmieniają. No i tego zresztą życzymy wszystkim tym, którzy chodzą po górach, żeby wiedzieli, kiedy sobie powiedzieć dość. Cudowne miejsce. Nadal jesteśmy w wąwozie. Teraz już w sumie idziemy do samochodu i dalej, ale jak szliśmy tutaj rano, to generalnie żadnych turystów nie było. Sami tu prawie byliśmy. Teraz no już ten ruch turystyczny się wzmożył. Zresztą pogoda się nam poprawiła, bo ładnie słoneczko wychodzi. Widać zresztą, jak się ładnie tutaj niebo przeniebieszczyło, że się tak wyrażę. I co, no piękna zimowa wycieczka, super wejście na y, trzy korony. Pierwszy raz zimą generalnie jesteśmy w Pieninach tak bardziej, bo wysoką mamy też zdobytą, ale to trzy lata temu, jak y, kończyliśmy y, szczyty do Korony Gór Polski. I co? Pewnie jeszcze tu wrócimy, bo tu jest na pewno jeszcze całe mnóstwo atrakcji, zimowych pięknych szlaków, które na pewno będziemy chcieli obejrzeć i pewnie wam też pokazać. Także do zobaczenia później.
Wczorajszy dzień się nie liczy, nie? <laughs> Cześć.
Czołem. No to po wizycie na Trzech Koronach wracamy z powrotem do Szczawnicy. Pięknie słoneczko zaczęło tutaj świecić. Zresztą mieszkańcy tutaj bardzo zazdroszczę im widoków. Pewnie im się już, im się już opatrzyły, ale no dla nas jest to nowość. W śniegu oglądać pieniny, tak? No i bardzo magiczne i malownicze górki. No nie pozwoliła nam pogoda cieszyć się zachodem słońca z Palenicy. Chociaż i tak, i tak tam fajnie się jeszcze niebo czerwieni. Wylecieliśmy szybko z domu, z kwatery. Jak tylko zobaczyliśmy, że niebo się hashtag zniebieszczyło. Więc jesteśmy do góry. Coś niebieska godzina może pokaże. Może fajnie będzie widać szczawnicę, która jest tam na dole. Tam. Tam w oddali Widać Krościenko nad Dunajcem. No, widzimy jakieś ostatnie zakręty Dunajca. I co? I, i zobaczymy, posiedzimy tutaj może jeszcze z pół godziny. Zobaczę, co uda się może ustrzelić. Jak się zaczną oświetlać mieszkania, domy, lampy uliczne. Wtedy może być naprawdę ładnie. Ale to zobaczymy, co się uda. I tym wieczornym spektaklem kończymy nasz pobyt w Pieninach w tym roku. Piękna zima, świetne szlaki, pogoda generalnie dopisała. Piękny zachód słońca na Palenicy, teraz nocne zdjęcia. Jesteśmy bardzo zadowoleni i mamy nadzieję, że podobał się Wam filmik. Zostawcie kciuka w górę, komentarz, zasubskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! O, To się okazuje, że jeszcze nie taki koniec, bo śnieżycę mamy w Szczawnicy. Płaty takie lecą. Masakra. Już myśleliśmy, że po śniegu tu będzie, a tutaj tak sypie, że masakra. Zresztą sami zobaczcie, jak to sypie, bo naprawdę jest na co popatrzeć. Ślisko jak nie wiem. Śnieg w oczy sypie. Po prostu wow.